Dziś niedziela, a to oznacza, że spotykam się z Państwem w programie Prudnik na szybko. Maciej Dobrzański, kłaniam się Państwu bardzo nisko i zapraszam serdecznie.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l. Partnerem programu jest szkoła językowa Oxford School. Zapisz się i zdaj egzamin Cambridge. Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość.
A dzisiejsze spotkanie rozpoczynamy od tragedii, która rozegrała się w miniony wtorek około godziny szesnastej na drodze między Wierzchem a Nowym Browińcem. Tam kierujący Oplem zjechał na przeciwległy pas ruchu i bokiem uderzył w nadjeżdżającą ciężarówkę marki Volvo. W wyniku tego wypadku jedna osoba poniosła niestety śmierć, druga została ranna. No i jak się okazało, za tym wypadkiem stało, stała jeszcze jedna osoba, która, jak policja twierdzi, uciekła z miejsca zdarzenia, a mianowicie gdy policja dotarła do wideorejestratorów, do nagrań osób, które w tym momencie przyjeżdżały w tej okolicy, to okazało się, że zauważono tam Skodę. Tą Skodą podróżował sześćdziesięciosześciolatek, który po prostu nieprawidłowo wyprzedzał i wymusił on niejako na Oplu właśnie takie, takie zachowanie. Ten mężczyzna, który nieprawidłowo wyprzedzał, został przez policję zweryfikowany już cztery godziny po wypadku i złapany na terenie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. W tej chwili ma postawione dwa zarzuty dotyczące spowodowania wypadku śmiertelnego oraz ucieczki z miejsca zdarzenia. Grozi mu do dwunastu lat pozbawienia wolności. Dobre informacje dla mieszkańców Racławic Śląskich. Tam bowiem piętnastego września woda z Osobłogi rozerwała wał, który oddziela miejscowość od rzeki. No i gdy rozmawiałem z tymi ludźmi, bo miałem taką okazję, to oni wskazywali na to, że zadają sobie pytanie, czy warto remontować swoje domy, skoro ten wał jest rozerwany i właściwie każda większa woda może spowodować ponowne zalanie. Te dobre informacje przynosi Piotr Bujak, burmistrz Głogówka, ponieważ on informuje, że do połowy grudnia ta wyrwa w wale zostanie usunięta. Jak można się domyślać, to przedsięwzięcie zostanie zrealizowane przez Wody Polskie. Dodatkowo burmistrz dodaje, że aktualnie trwa ocena stanu koryta oraz oczyszczanie rzeki Osobłoga właśnie przez wspomniane Wody Polskie. I zostajemy w gminie Głogówek. Piękny przykład tego, jak samorządy sobie wzajemnie pomagają, bo oto aż trzy samorządy postanowiły wspomóc pieniężne gminę, gminę Głogówek, e, oczywiście pod kątem napraw wszelakich powodziowych. I tak też sto tysięcy złotych przekazuje gmina Strzelce Opolskie na wniosek tamtejszego burmistrza Jana Wróblewskiego. sześćdziesiąt tysięcy złotych z kolei przekazuje Kędzierzyn-Koźle, to już na wniosek Sabiny Nowosielskiej, prezydent tego miasta, i dwadzieścia siedem tysięcy złotych powiat strzelecki na wniosek starosty Waldemara Gajdy.
A przypomnijmy, że w gminie Głogówek poza wspomnianymi już dzisiaj Racławicami Śląskimi bardzo ucierpiały również Mochów, czy te wszystkie mniejsze miejscowości, które znajdują się właśnie w dorzeczu Osobłogi. A teraz przenosimy się na prudnicki cmentarz. pierwszego listopada miała miejsce kolejna odsłona kwesty na odnowienie dawnych i starych, co tu dużo mówić, nagrobków, które znajdują się i grobów, które znajdują się na prudnickim cmentarzu. To inicjatywa Towarzystwa Historycznego Ziemi Prudnickiej i tak też w poprzednich latach zbierano pieniądze między innymi na odnowienie grobu słynnego działacza polskiego Filipa Roboty, który spoczywa na prudnickim cmentarzu, czy też zasłużonego bardzo burmistrza dawnego Neustadt Paula Lange. W tym roku kwesta również dotyczyła grobu poniemieckiego, a mianowicie chodzi o grób dawnego przedwojennego prudnickiego lekarza Moritza Kremsera. Prawdopodobnie w tej chwili trwa liczenie e, tych pieniędzy, tak przekazał mi dyrektor Muzeum Ziemi Prudnickiej, zaangażowany w tą zbiórkę Marcin Husak, że to właśnie dzisiaj w niedzielę pod wieczór to liczenie będzie miało miejsce. Zobaczymy, ile uda się uzbierać. W tamtym roku e, ta zbiórka została zamknięta na poziomie prawie dwudziestu tysięcy złotych. A gdyby ktoś pytał, dlaczego na przykład modernizuje, naprawia się groby poniemieckie, to odpowiedź jest, jest jasna. Przedstawiciele Towarzystwa Historycznego Ziemi Prudnickiej nie oddzielają tutaj tego, czy ktoś jest Niemcem, czy jest Polakiem. Chodzi po prostu o to, że ten ktoś był zasłużonym prudniczaninem. A teraz do programu Prudnik na szybko zawita temat lodowiska. Lodowisko w Prudniku to coś, na co mam takie wrażenie, wielu mieszkańców czeka już od wielu, wielu lat. I taki cień nadziei, cień szansy pojawia się w tym, co zapowiada starosta Radosław Roszkowski. Ta jego zapowiedź przy okazji kolejnej wizyty osób związanych z, rząd, z rządem na terenie zniszczonych przez powódź sportowych obiektów w Prudniku, bo mianowicie ostatnio był to sekretarz stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki, czyli po prostu wiceminister sportu Piotr Borys. To ta wizyta jego, jak mówi starosta, z inicjatywy posła Tomasza Kostusia. I przy tej okazji starosta mówi w ten sposób, że dodatkowo zgłosiłem temat budowy przez powiat sztucznego lodowiska na obiektach rolnika oraz propozycję, by obiekt hali Obuwnik stał się częścią ośrodka przygotowań olimpijskich w łucznictwie. I tu warto, proszę Państwa, dopowiedzieć, że również lodowisko planowane jest w ramach kolejnego etapu modernizacji, czy też tak naprawdę budowy nowego stadionu Pogoni Prudnik przy ulicy Kolejowej. Tam takie boisko również przy tym obiekcie miałoby funkcjonować, więc teraz jest pytanie, czy kiedyś dojdzie do takiej sytuacji, że w Prudniku będą po prostu dwa lodowiska. Na to pytanie w tej chwili nie jestem Państwu w stanie odpowiedzieć. Zobaczymy, jak te plany, jak te przedsięwzięcia będą się rozwijały, ale myślę, że w związku z tymi oczekiwaniami społecznymi dobrze, że w ogóle ten temat po raz kolejny powraca. I na koniec naszego spotkania, proszę Państwa, temat kulturalny, a tak naprawdę zapowiedź. Oto bowiem sto lat temu urodził się jeden z największych polskich poetów, Zbigniew Herbert, i to jemu będą poświęcone e, zaduszki w kinie Diana. To wydarzenie odbędzie się już ósmego listopada o godzinie osiemnastej.
I większa część wieczoru wypełni pokaz filmu dokumentalnego Herbert Barbarzyńca w ogrodzie w reżyserii Rafaela Lewandowskiego. Także zapraszamy wszystkich tych, którzy, których interesuje ta postać i tych, którzy by po prostu w sposób kulturalny chcieli spędzić ten wieczór. I teraz jeszcze specjalne podziękowania ode mnie dla Państwa. Otóż mój ostatni podcast, gdzie opowiedziałem Państwu historię tamy w Jarnołtówku, spotkał się z ogromnym odzewem. W tej chwili, jak sobie sprawdzałem statystyki tych odtworzeń tego filmu, jest ponad czterdzieści dwa tysiące, tak proszę Państwa, czterdzieści dwa tysiące odtworzeń, co oczywiście świadczy o tym, że ten temat Państwa bardzo interesuje, ale też ten wynik nie byłby tak dobry, gdyby nie to, że Państwo bardzo licznie udostępniali ten film. Ja za to bardzo dziękuję, bo to nie tylko promocja ważnego tematu, nie tylko sytuacja, w której no jest mi po prostu miło, że ktoś docenia moją pracę, ale też jest to oczywiście promocja tych firm, które reklamują się w moim podcaście i za to dziękuję, bo dzięki temu ten podcast może powstawać. I proszę Państwa, ja oczywiście już mam w planie kolejne filmy, które mam nadzieję Państwa zainteresują. A na teraz to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie minionego tygodnia. Widzimy się już w następną niedzielę. Do zobaczenia, kłaniam się Państwu, Maciej Dobrzański.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l. Partnerem programu jest szkoła językowa Oxford School. Zapisz się i zdaj egzamin Cambridge. Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość.